Ej, go, go, moment! Weg Paletten! Zaraz będzie halde klapę, kurwa, zabieraj to w pizdu! Zaraz ci wpierdolę, będziesz miał! Weg Paletten, sprechen! Zabieraj te palety, bo cię przypierdolę! Spierdalaj, bo ci napierdolę zara!
Mach dein Handy.
Nicht verstehen Polen? To cię zara kurwa nauczę Polen! Kurwa! Problem, problem! Du problem, kurwa! Deutsche, alles Problem, kurwa! Zusammen! Andere Land! Weg, kurwa, mi to! Nein! Nein, meine Boss muss sprechen!
Chuj ci w cycę.
Znowu się zepsuło? Znowu nie chodzi? Kurwa! Ja to naprawię! Morda jebane! Kurwa! Wszystko się zacina, kurwa! Wszystko się zacina! Ja to naprawię! Kurwa! Naprawię! Kurwa! Ja pierdolę!
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без.
Weg palety!
Pocałuj mnie w dupę!
Pięć K.
Masz pierdolę.
I tak dalej! Zamknij tą dupę!
It's fucking nothing. You see that? Well, you can't. You know why? Because it's nothing.
Helikopter, helikopter! Parakopter, parakopter!
Kurwa mać, co tam się dzieje?
Kurwa, znowu?
Hello, motherfucker.
Wypierdalaj, bo ci napierdolę tym łomem! Kurwa, wypierdalaj, bo cię zajebie zaraz!
Ich verstehe dich, du brauchst mich aber nicht.
Gówno was! Zabieraj te palety, bo cię przypierdolę!
Twoja stara, zapierdala.
No co, moja wina, że mnie wkurwili?